Op, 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 op. Cześć i czołem, kluski z rosołem! Melduje się rycerz Józef z herbu Kafka. Niestety, niestety smutny ze mnie rycerz. A to dlatego, że nie mam zamku swego. A co to za rycerz bez zamku? Wszyscy wokół mają zamki. Tylko ja jeden, niczym błędny rycerz, błądzę wokół tej oto studzienki. Nawet wybudowałbym sobie zamek. Ale powiedzcie sami, czy ja mieczem wybuduję zamek? A tarczą wybuduję zamek? No chyba, żebym miał pomocników takich jak wy. Pomożecie mi zbudować zamek? Naprawdę? To wspaniale! W takim razie pora brać się do roboty. Bo ja was bardzo proszę, moi mili, żebyście mi pomogli wybudować wielkie coś i nie będzie to dom, i nie będzie to schron, ale wielki, wielki zamek, taki wielki, że ho, ho. Więc czy wy pomożecie mi w tym? Wspaniale! Czyli wy pomożecie mi w tym? To róbcie to, co ja! Najpierw cegły układamy. I do góry wysoko. Potem tynkujemy ściany. Żeby było jasno, to żaróweczki wkręcamy. Jeszcze tylko dach i pierwszą wieżę mamy. Dziękuję wam, dzieciaki! Lecz z jedną wieżą zamek do niczego nie nadaje się, bo żeby zamek dobry był, potrzebne są koniecznie wieże dwie. Bo z jedną wieżą zamek do niczego nie nadaje się, bo żeby zamek dobry był, potrzebne są koniecznie wieże dwie. Więc czy wy pomożecie mi zbudować drugą wieżę? Nie wierzę.
W takim razie wszyscy razem róbcie to, co ja. Najpierw cegły układamy. I kto da radę najwyżej? O, o. Potem tynkujemy ścianę, ale tak wysoko jak były cegły. Do góry, do góry. Żeby było jasno, to żaróweczki wkręcamy. Tak jest! Jeszcze tylko dach i drugą wieżę mamy. No wspaniale, dzieciaki! Piękny zamek zbudowaliśmy, więc na koniec wszyscy na gitarach gramy! Soluwa na zakończenie budowy! O tak!